<laughs> Jest pan Rajca. Zapraszamy. Tylko <clears throat> czy to jest nazwisko, czy to jest funkcja?
Słuszne pytanie.
A więc,
Nie jestem jeszcze radnym miejskim, będę startował, ale nazwisko jest radnym.
znaczy, ja nie mam nadziei, ja mam pewność.
To super. Dzień dobry Państwu, moje nazwisko Rajca Waldemar, ja jestem prezesem oddziału radomskiego Kongresu Nowej Prawicy i byłem przez ostatnie 20 lat prezesem oddziału radomskiego. Żyjemy w czasach, jak to prezes mówi, niewoli. Decydują o nas urzędnicy, którzy przy pomocy ustaw uchwalanych demokratycznie w Sejmie po prostu nas zniewalają. Wymyślają coraz to nowe przepisy, na przykład w tej chwili w Unii Europejskiej jest temat, żeby zakazać używania cynamonu. Nie wiem, na ile on jest nośny w tej chwili, bo chyba są w tej chwili wakacje, ale był taki temat i nawet mówiło się o zakazaniu używania czosnku. Wydaje mi się, że to są... <laughs> I cebuli jeszcze, tak? Będzie, to już pan prezes zgłosi, jak będzie <clears throat> od września. Prawda? I policzy tych wszystkich, którzy za tym głosują, szczególnie europarlamentarzystów z Polski. Ja chciałbym <laughs> powiedzieć, że
Pan prezes stanie się antysemitą.
<clears throat> no jeżeli tak, jeżeli przeforsuje zakaz używania cebuli i czosnku, to będzie antysemitą, to jest jasne i oczywiste. Także żyjemy w państwie rządzonym przez dyktaturę biurokracji, która zamiast rynku decyduje, co mamy robić, jak żyć, co z naszymi dziećmi, prawda, <clears throat> co nasze dzieci mają kształcić w szkołach, o czym prezes często mówił. Ja chcę tylko powiedzieć, że w oddziale radomskim w tej chwili mamy bardzo silną grupę, która idzie do wyborów samorządowych. Mamy bardzo dobrego kandydata na prezydenta Radomia. I chcę powiedzieć, że mamy bardzo fajną panią rzecznik, która nas reprezentuje. Można ją zobaczyć w internecie. 60 tysięcy wejść, to nie jest tak źle. Pani Ewa Zajączkowska. <clears throat> Także grupę mamy zgraną. Mam nadzieję, że coś ugramy. Natomiast wracając do sytuacji w kraju, najlepszy prezydent Stanów Zjednoczonych, pan Ronald Reagan, lubił mawiać, że rząd nie jest od rozwiązywania problemów. Rząd jest problemem. I właśnie nasze władze chyba tego, co pan Reagan mówił, nie słyszały nigdy. A rzecz jest prosta. Żaden rząd nie rozwiąże naszych problemów. Każdy musi rozwiązać swoje problemy sam. Na własną odpowiedzialność. Rząd próbuje rozwiązać problemy, ale odpowiedzialność zwala na nas. Na przykład w Radomiu jest problem w tej chwili lotniska. <clears throat> Rządzi Prawo i Sprawiedliwość Społeczna i buduje lotnisko. Od 4 lat zmarnowali już prawie 100 milionów złotych i ciągle mają problem, jak zrobić, żeby to lotnisko funkcjonowało. Ja im często podpowiadam, oddajcie to biznesmenom, niech oni spróbują. Ale nie. Tam jest ponad 100 osób, które żyją z tego nonsensu, który nazywa się spółka Port Lotniczy i wyciągają pieniądze.
Rozumiem, no lotnisko, ale nie dlatego, że jest w Warszawie, jest Radomiu niepotrzebne, tylko dlatego, że biznesmeni uznają, że jest niepotrzebne, tak? Czyli rynek uznaje, że jest niepotrzebne. Bo gdyby rynek uznał, że jest potrzebne, no to już dawno by było. Pamiętam rozmowę na Politechnice Radomskiej 6 lat temu, gdzie ja jedyny człowiek, który mówił, że to lotnisko nie należy budować rękoma urzędników, tylko należy poczekać, jak rynek zareaguje, że to lotnisko jest potrzebne i wtedy budować. Ale nie, nikt nie słuchał, po prostu oni robią swoje, 100 milionów gwiznęli, teraz jeszcze chcą zadłużyć Radom na kolejne 100 milionów i budować to lotnisko. Tak, <laughs> tak, nie wiem. <clears throat> Nie wiem, natomiast chcę powiedzieć Państwu, że miarą socjalizmu w Polsce i na świecie jest ilość pieniędzy przepływających przez budżet państwa. Wydaje mi się, że w tej chwili już dochodzimy do 65%. Tyle pieniędzy przepływa przez budżet państwa, tyle urzędnicy mają lepkie ręce, to się im czasami coś przyklei, prawda? W związku z tym <clears throat> marnują te pieniądze, no bo niczego innego nie potrafią. Takie jest moje zdanie. Natomiast nie chcą oddać biznesmenom spraw decydowania o biznesie, żeby to po prostu jakoś pociągnąć. Natomiast teraz słyszałem ostatnio, że pan Donald Tusk chce podnieść podatek VAT z 23 na 25%. No rozumiem, że dla naszego dobra. A my tego dobra już mamy tak mało. Także <laughs> mamy już mało. Tak, chcą naszego dobra. I cały czas coś kombinują, żeby jakieś pieniądze wyrwać. <clears throat> A to radary, prawda? A to jakieś kontrole, a to znowu mnie policja zatrzymała, 300 zł mandatu, bo akurat telefon dzwonił i stanąłem na boku drogi, a tam nie wolno, 300 zł. Także po prostu żyjemy w świecie, w którym na... Też 300 zł. Nie, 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 panie Januszu, za jazdę rozmawiając przez telefon 200 zł. Gdybym się zorientował szybciej, to bym gadał sobie normalnie, bym tylko 200 zapłacił, a nie 300, stojąc, jechałem specjalnie, żeby policjant mnie nie złapał i nie powiedział, że gadam w czasie jazdy. Więc jechałem, no i mam 300. Tak to ale co prawda mam jeden punkt karny, tak? A za jazdę, za rozmowę jest 2 albo 4 w tej chwili, bo coś zmienili. Na pewno więcej niż ten jeden. Także trochę przegrałem, trochę wygrałem. W każdym razie, jak tak dalej pójdzie, to prawdopodobnie oddychanie też <clears throat> będzie reglamentowane i oddechy będą wyregulowywane. Kto więcej zrobi tych oddechów, to więcej podatku zapłaci. Także bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Miło zobaczyć kolegów z oddziału śląskiego. Właściwie to większość nie znam. Jeden pan tam stoi na schodach, który jest mi znajomy. Reszta nie. No i pan Janusz Korwin-Mikke oczywiście. Także dziękuję serdecznie. No i do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo. Czy
Pan Rajca tak mówił o tym ognisku, to sobie przypomniałem, że widziałem jakieś 3 tygodnie temu w internecie, jak Chińczycy rozwalili 7 wierzchołków góry, tę całą ziemię z tej góry walili w doliny, wyrównali to i zrobili lotnisko. No i tak zrobili lotnisko i komentarz był taki. Kosztowało to 49 milionów dolarów. Natomiast lotnisko na równym terenie w Lublinie kosztowało 300 milionów złotych. Jak to w końcu jest, prawda? Nieprawdopodobne. Ile pieniędzy można zmarnować, ale ja się mogę założyć, że to lotnisko spełniało wymogi unijne, bo Unia dała na to tam 1/3 pieniędzy. Mogę się założyć, że gdyby nie wymogi unijne, to by dało się to zrobić za 100 milionów. No ale niestety, niestety wymogi unijne są twarde i koniec.
Dziękujemy panu prezesowi za podsumowanie dyskusji. Ja myślę, że...